W jednym z ostatnich wywiadów Maciej Pela otworzył przed światem kulisy swojego małżeństwa z Agnieszką Kaczorowską, co wzbudziło spore zainteresowanie. W trakcie ponad dwugodzinnej rozmowy ujawnił wiele szczegółów dotyczących ich relacji, które wcześniej były trzymane w tajemnicy. To niezwykle pikantne wyznania pokazują, jak skomplikowane mogą być związki, szczególnie w blasku reflektorów. Maciej mówił o tym, jak często parę zdjęć, które opublikowali w mediach społecznościowych, maskowały trudności, z jakimi się borykali. Wspomniał o momencie, kiedy to Agnieszka zaproponowała podpisanie umowy o zachowaniu poufności w obawie przed niekorzystnymi spekulacjami. Sam wyznał, że po pewnym czasie w ich małżeństwie czuł się, jakby miał klapki na oczach, co było efektem balansowania między życiem zawodowym a osobistym. Z okazji 30-lecia Wirtualnej Polski, redakcja zachęca wszystkich do wzięcia udziału w konkursie Za co kochasz internet? Z możliwość wygrania podwójnych biletów na niezwykły koncert Sanah, który odbędzie się 19 września 2025 roku na PGE Narodowym. To piękna szansa na świętowanie kreatywności i radości wspólnego przeżywania muzyki. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela przez długie lata wydawali się być wzorowym małżeństwem, jednak sytuacja uległa dramatycznej zmianie po powrocie Agnieszki z Tajlandii, gdzie pracowała nad programem Królowe Przetrwania. W tajemniczych okolicznościach Maciej wyznał, że po jej powrocie rozstali się. Jego relacja z Agnieszką, jak sam przyznał, nie miała podstaw w przyjaźni, a raczej w przekonaniu o wzajemnym zauroczeniu. W trakcie rozmowy Pela nie szczędził krytyki, potwierdzając, że ich małżeństwo opierało się na wizerunku idealnej pary. Często wspólnie manipulowali obserwatorami, pokazując szczęśliwe chwile na Instagramie, podczas gdy prawda była zupełnie inna. Przyznał, że odczuwali presję, aby utrzymać wizerunek idealnego małżeństwa, co wpłynęło na ich życie. W niełatwym wywiadzie Pela odniósł się także do tego, ile uwagi poświęcił rodzinie, nawet kosztem swojej kariery artystycznej. Odnalazł w sobie siłę, by porzucić pasję do tańca, co w dłuższym okresie wpłynęło na jego stan psychiczny. Przyznał, że nie było to łatwe, jednak pewnego dnia zdał sobie sprawę, że zaniedbuje samego siebie w imię rodziny. Ostatecznie Maciej zdiagnozował, co sprawiło, że ich związek z Agnieszką nie przetrwał próby czasu. Finałowy rozdział ich relacji przyniósł mu dla odmiany spokój, ponieważ sam przyznał, że czuł się zraniony i oszukany. W tym całym zamieszaniu Kaczorowska starała się wymuszać na swoim mężu, aby nie mówił o ich relacji publicznie. Podsumowując, Maciej Pela zyskał siłę, by mówić na głos o tym, co wydarzyło się pomiędzy nim a Agnieszką Kaczorowską. To historia, która ukazuje złożoność relacji w obliczu showbiznesu, a także przypomnienie, że często to, co widzimy na zewnątrz, jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Warto pamiętać, że prawdziwe życie to nie tylko piękne zdjęcia na Instagramie, ale także trudne wybory i osobiste zmagania.